Wyobraź sobie scenariusz totalnej wojny na Bliskim Wschodzie. Setki izraelskich i amerykańskich myśliwców przelatujących nad Iranem, bombardujących podziemne obiekty nuklearne, podczas gdy irańskie pociski są wystrzeliwane w odwecie przeciwko Izraelowi i amerykańskim bazom w regionie. Wojna, która mogłaby zdestabilizować cały Bliski Wschód i wpłynąć na cały świat. Ten scenariusz, choć mało prawdopodobny, niemal stał się rzeczywistością w tym roku. W kwietniu 2025 roku dziennikarze z New York Times ujawnili tajny izraelski plan ataku na irańskie obiekty nuklearne. Ale pewne wydarzenie ostatecznie powstrzymało ten plan przed realizacją. Pierwszy o mało nie doszło do dewastującej wojny regionalnej. By lepiej zrozumieć, co się wydarzyło, pokażę, jakie plany miał Izrael. Przez miesiące izraelski personel wojskowy starannie opracowywał plan ataku na irański program nuklearny. Cel był prosty i bezpośredni. Opóźnić irański program nuklearny przynajmniej o rok. Aby to osiągnąć, izraelscy strategowie wojskowi zaproponowali masowy nalot powietrzny, który trwałby ponad cały tydzień. Początkowo rozważali nawet bardziej śmiałą operację. Po bombardowaniach lotniczych izraelscy komandosi infiltraliby terytorium Iranu, aby zaatakować podziemne obiekty nuklearne. Ale ten plan ostatecznie porzucono. Nawet z amerykańską pomocą wymagałoby to miesięcy przygotowań i stworzyłoby poważne problemy logistyczne. A im dłużej mijał czas, tym trudniej byłoby utrzymać tę operację w tajemnicy. Następnie wymyślili nowy plan, który choć trochę mniej ambitny, był nadal imponujący. Po pierwsze, zneutralizowaliby irańskie obrony przeciwlotnicze, w tym zaawansowane rosyjskie systemy S-300. Izrael twierdził, że już zniszczył niektóre z tych systemów w wcześniejszej operacji w 2024 roku, co otworzyłoby drogę dla ich odrzutowców do ataku na podziemne instalacje nuklearne. Ale Izrael nie planował tego robić sam. Praktycznie wszystkie scenariusze ataku zależały od wsparcia amerykańskiego, nie tylko aby zapewnić sukces misji, ale także aby bronić Izraela przed nieuniknioną irańską reakcją odwetową. To rzeczywiście byłaby wspólna operacja, w której Stany Zjednoczone zapewniałyby nie tylko wsparcie logistyczne i wywiadowcze, ale także bezpośrednio uczestniczyłyby w długotrwałych atakach powietrznych. Pierwszy w tym sensie przygotowania były już zaawansowane. Stany Zjednoczone umieściły drugi lotniskowiec United States Ship Carl Vinson na Morzu Arabskim, uzupełniając United States Ship Harry S. Truman, który już działał na Morzu Czerwonym. W tajemnicy około pół tuzina bombowców Stealth B-2 Spirit, zdolnych do wystrzeliwania bomb niszczących bunkry, zostało wysłanych do bazy Diego Garcia na Oceanie Indyjskim.
Amerykanie zainstalowali również obronne baterie rakiet Patriot, prawdopodobnie aby chronić Izrael i bazy sojusznicze przed irańskimi pociskami podczas operacji. Plan był prawie gotowy do wykonania. Starsi amerykańscy urzędnicy byli już świadomi szczegółowych planów i czekali tylko na ostateczne zatwierdzenie przez prezydenta Trumpa. Izraelskie przywództwo było przekonane, że Waszyngton ostatecznie poprze operację. Przecież Trump zawsze był zaciekłym krytykiem Iranu i silnym sojusznikiem Izraela. A czy wiesz, dlaczego Izrael tak bardzo chciał zaatakować Iran? Cóż, to pragnienie na pewno nie wyszło znikąd. Przez dziesięciolecia kilku izraelskich premierów uważało program nuklearny Iranu za zagrożenie dla istnienia. Netanyahu w szczególności zawsze był jednym z największych krytyków tego programu i zwolennikiem prewencyjnej akcji wojskowej. Przecież realne zagrożenie nuklearne zaczęło się materializować. Po tym, jak Stany Zjednoczone opuściły porozumienie nuklearne z 2015 roku podczas pierwszej kadencji Trumpa, Iran stopniowo porzucił ograniczenia i znacznie zwiększył wzbogacanie uranu. Najnowsze raporty z Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej pokazały, że Iran gromadził w alarmujących ilościach wysoce czysty materiał jądrowy. Wszystko wskazywało na to, że byli niebezpiecznie blisko ilości potrzebnej do stworzenia broni jądrowej. Przyspieszone tempo irańskiego programu jądrowego wywołało poczucie pilności w Izraelu. W opinii Netanyahu istniało okno możliwości do działania, zanim będzie za późno. Jeśli nic nie zostanie zrobione, Iran mógłby wkrótce mieć wystarczająco dużo uranu na bombę, przekraczając obawianą technologiczną czerwoną linię. Izrael miał również historyczne precedensy na udane prewencyjne ataki przeciwko wrogim programom nuklearnym. W 1981 roku izraelskie siły powietrzne zniszczyły iracki reaktor jądrowy Osirak podczas operacji Opera. W 2007 roku izraelskie bombowce zlikwidowały tajny reaktor jądrowy w Syrii podczas operacji Poza Pudełkiem. Te operacje ustanowiły jasną doktrynę wojskową. Izrael nie pozwoliłby deklarowanym wrogom na zdobycie broni masowego rażenia. Ponadto Netanyahu i jego najbliższe otoczenie uważali, że moment jest idealny do działania. Iran był stosunkowo bezbronny, osłabiony przez lata surowych sankcji gospodarczych z rzekomo naruszonymi obronami powietrznymi i prawdopodobnie bez natychmiastowego wsparcia ze strony swoich regionalnych sojuszników, takich jak Hezbollah, który mierzył się z własnymi wyzwaniami.
Powrót Trumpa do Białego Domu w 2025 roku był również postrzegany jako okazja, biorąc pod uwagę silne zbieżności między izraelskim a amerykańskim rządem podczas jego pierwszej kadencji. Dla Izraela kalkulacja wydawała się dość jasna. Lepiej teraz zaryzykować operację, niż w przyszłości mierzyć się z uzbrojonym w broń jądrową Iranem. Czas mijał, a wszystko wskazywało na to, że izraelski plan ataku jest na dobrej drodze. Jednak na początku kwietnia tego roku nastąpił zaskakujący zwrot dyplomatyczny. Iran, odczuwając niszczące skutki sankcji i obawiając się zagrożenia militarnego, zasygnalizował zainteresowanie dialogiem. 12 kwietnia przedstawiciele Stanów Zjednoczonych i Iranu odbyli tajne spotkanie w Omanie, początkowo pośredniczone przez władze Omanu, ale ostatecznie przerodzone w bezpośrednie rozmowy.
Była to pierwsza runda negocjacji między dwoma krajami za rządów administracji Trumpa, oznaczająca ponowne nawiązanie kontaktów po latach otwartej wrogości.
Tymczasem Netanyahu, który był w oficjalnej podróży do Europy, odwiedzając Węgry, przerwał swój harmonogram i niespodziewanie poleciał do Waszyngtonu, szukając pilnego spotkania z Trumpem. Spotkanie odbyło się około 7 kwietnia i to w tym kluczowym momencie Netanyahu próbował przekonać Trumpa do poparcia nadchodzącego ataku na Iran. Jednak ku zaskoczeniu Netanyahu Trump jasno dał do zrozumienia, że nie da zielonego światła ani przykrycia dla ofensywy w tym momencie. Argumentował, że woli wyczerpać kanały dyplomatyczne, zanim rozważy działania wojskowe. Tuż po spotkaniu Trump zaskoczył świat, publicznie ogłaszając wznowienie bezpośrednich negocjacji nuklearnych z Iranem, coś nie do pomyślenia miesiące wcześniej, biorąc pod uwagę historię konfrontacji. Netanyahu, wyraźnie sfrustrowany, wydał oficjalne oświadczenie w Izraelu, stwierdzając, że jakiekolwiek porozumienie nuklearne z Iranem będzie skuteczne tylko wtedy, gdy będzie zawierało prawo sygnatariusza do wysadzenia obiektów nuklearnych, rozebrania całego sprzętu pod nadzorem i wykonaniem Stanów Zjednoczonych. To niezwykłe oświadczenie było skierowane do Iranu i odzwierciedlało jego nieufność i niezadowolenie. W zasadzie uzależnił porozumienie od możliwości użycia siły, co było sygnałem, że Izrael chciał zachować otwartą opcję militarną. Kilka dni później, 16 kwietnia, New York Times opublikował sensacyjny raport ujawniający istnienie izraelskiego planu i szczegółowo opisujący, jak Trump w ostatniej chwili udaremnił izraelską ofensywę. Artykuł, podpisany przez renomowanych dziennikarzy, ujawnił ogólne zarysy planu ataku, wewnętrzne dyskusje w administracji Trumpa i prezydenckie weto.
Raport wstrząsnął światem dyplomacji. Natychmiast inne media podchwyciły wiadomość. Następnego dnia podczas konferencji prasowej w Białym Domu z premierem Włoch Giorgią Meloni, Trump częściowo przyznał treść raportu, ale próbował załagodzić sytuację, mówiąc innymi słowy, że nie anulował dokładnie ataku. Wolał powiedzieć, że odłożył lub wstrzymał te plany. Trump dodatkowo podkreślił, że nie spieszy mu się z użyciem opcji militarnych, ponieważ wierzył, że Iran ma szansę stać się wielkim krajem i żyć szczęśliwie bez ofiar śmiertelnych, jeśli zdecyduje się na drogę dyplomatyczną. Jednakże ponownie potwierdził amerykańską czerwoną linię, mówiąc, że Iran nie może posiadać broni jądrowej. To jest dość proste. Pierwszy zakończył ukrytym ostrzeżeniem. Jeśli istnieje druga opcja, myślę, że byłoby to bardzo złe dla Iranu. Mówił w zasadzie, że groźba użycia siły pozostaje na stole, jeśli Iran nie będzie współpracować w negocjacjach. Teraz wiem, że możesz się zastanawiać, dlaczego amerykański prezydent zablokował operację o takiej skali. Decyzja Trumpa o zawetowaniu planu ataku na Iran zaskoczyła wielu, biorąc pod uwagę jego historycznie zdecydowane stanowisko przeciwko temu krajowi. Odpowiedź na to pytanie jest dość złożona. Po pierwsze, Trump był naprawdę zainteresowany dyplomatyczną okazją, która się pojawiła. Dla niego, który zawsze przedstawiał się jako doświadczony negocjator, była to szansa na poszukiwanie nowego porozumienia nuklearnego na jego warunkach. Porozumienie, które jego zdaniem byłoby lepsze od tego podpisanego przez administrację Obamy. Iran, czując się pod ogromną presją, zdecydował się na rozmowy, a Trump uznał, że warto zawiesić opcję militarną i rozpocząć negocjacje. Co więcej, wysocy amerykańscy wojskowi i urzędnicy służb wywiadowczych ostrzegali Trumpa przed ogromnym ryzykiem ataku na Iran. Nawet doradcy o historycznie twardym stanowisku wątpili, że bombardowanie zdecydowanie wyeliminuje ambicje nuklearne Iranu bez prowokowania większej wojny na Bliskim Wschodzie. Amerykańskie służby wywiadowcze i Pentagon obawiały się, że reakcja Iranu będzie masowa i natychmiastowa, z deszczem pocisków balistycznych na Izrael, możliwymi atakami na amerykańskie bazy w regionie i zaangażowaniem grup sprzymierzonych z Iranem na wielu frontach. Trump był również świadomy potencjalnych kosztów konfliktu. Wojna mogłaby zniszczyć światową gospodarkę, pochłonąć znaczne zasoby wojskowe i przeciwstawić się jego politycznej obietnicy nieangażowania Stanów Zjednoczonych w niekończące się wojny.
Na przykład w 2019, podczas swojej pierwszej kadencji, wycofał się w ostatniej chwili z odwetowego ataku na Iran, wykazując niechęć do przekroczenia progu bezpośredniego konfliktu. Poruszono także temat amerykańskich interesów narodowych. Przecież pełne wsparcie dla izraelskiego ataku oznaczałoby bezpośrednie zaangażowanie amerykańskich sił w dużą, ofensywną operację o nieprzewidywalnych konsekwencjach. Omawiane plany uczyniłyby Stany Zjednoczone centralną częścią ataku, od użycia amerykańskich samolotów i bombowców do niezbędnej roli przechwytywania irańskich pocisków. To naraziłoby amerykańskie życia wojskowe i zasoby na ryzyko. Trump wolał kontynuować strategię maksymalnego nacisku połączoną z wiarygodnym zagrożeniem, ale odłożył bezpośrednie działanie, aby dać szansę dyplomacji. Jasno dał do zrozumienia, nawet Netanyahu, że jego najważniejszym priorytetem jest zapobieganie zdobyciu przez Iran broni jądrowej, co jest wspólnym celem obu krajów. Ale środki do osiągnięcia tego celu mogą być różne. Ujawnienie planu i weto Trumpa wywołało różnorodne reakcje w Iranie. Publicznie irański rząd starał się utrzymać stanowczą i zwycięską postawę.
Rzecznicy podkreślali, że ten epizod pokazał zdolność Iranu do odstraszania, sugerując, że to strach przed irańską odwetem powstrzymał Amerykanów i Izraelczyków.
Ministerstwo Spraw Zagranicznych oświadczyło, że na każdą agresję odpowie przytłaczającą siłą i że najlepszym i jedynym sposobem jest dla Stanów Zjednoczonych porzucenie gróźb i sankcji oraz działanie w dobrej wierze w negocjacjach. Wewnętrznie jednak irańskie przywództwo widziało to jako poważne zagrożenie. Gwardia Rewolucyjna i irańska armia zostały postawione w stan najwyższej gotowości po pojawieniu się wiadomości. Doszło do przemieszczenia irańskich baterii obrony przeciwlotniczej i testów rozproszenia wrażliwych zasobów, aby lepiej przygotować się na możliwy przyszły atak. Ale rzeczywiście ujawnienie tego planu miało szereg wpływów i konsekwencji, które nadal będą się rozwijać na całym świecie. W krótkim okresie weto Trumpa wobec ataku i rozpoczęcie negocjacji z Iranem rozładowało ostry kryzys. Bliski Wschód, który był na krawędzi możliwej wojny między Izraelem a Iranem, zauważył spadek bezpośredniego napięcia militarnego. Tymczasem negocjacje między Stanami Zjednoczonymi a Iranem zaczęły pokazywać małe postępy. Źródła wskazują, że obie strony zgodziły się na zasadę podwójnego zamrożenia. Iran zamroziłby wzbogacanie uranu powyżej 60% i nie instalowałby nowych zaawansowanych wirówek. Tymczasem Stany Zjednoczone zamroziłyby nowe sankcje i zwolniłyby część zablokowanych za granicą środków finansowych Iranu. To tymczasowe porozumienie miałoby służyć budowaniu zaufania podczas negocjacji bardziej kompleksowej umowy.
Historia tajnego planu Izraela na atak na Iran i amerykańskiego weta ilustruje złożoność stosunków międzynarodowych i delikatną równowagę między dyplomacją a siłą militarną. Na razie uniknięto wojny. Niestety pokój nadal pozostaje kruchy. Jak zawsze w geopolityce nie jesteśmy świadkami końca historii, tylko zakończenia rozdziału, podczas gdy otwierają się nowe. Głębokie nieufności między zaangażowanymi krajami pozostają, a droga do trwałego porozumienia jest pełna przeszkód. A ty co o tym myślisz? Zostaw swoją opinię w komentarzach, a jeśli podobał Ci się ten film, skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować kanał, aby zawsze wiedzieć, kiedy publikujemy coś nowego tutaj.
Do zobaczenia następnym razem.